Pieczarka faszerowana. Potrzebujemy 50 g papryki czerwonej, 50 g papryki żółtej, 50 g papryki zielonej, 120 g żółtego pomidora, 120 g czerwonego pomidora, 40 g cebuli, 125 g cukinii, 240 g pieczarek, 75 g sera feta, olej do smażenia. Myjemy wszystkie warzywa, obieramy, płuczemy i kroimy. Pomidory nacinamy i zalewamy wrzątkiem. Obieramy pomidory i kroimy w kostkę. Odsączamy pomidora z nadmiaru płynów. Na rozgrzanym oleju podsmażamy cebulę, dodajemy resztę składników, doprawiamy. Faszerujemy pieczarki i przekładamy do naczynia żaroodpornego. Wkładamy do piekarnika nagrzanego na 200 stopni. Ziemniaki gratin. Potrzebujemy 125 g żółtego sera, ząbek czosnku, kilogram ziemniaków, 150 ml śmietanki. Po obróbce wstępnej brudnej ziemniaki trzemy na cienkie plastry. Do natartego czosnkiem naczynia żaroodpornego układamy ziemniaki w warstwy. Ułożone ziemniaki zalewamy śmietanką i wstawiamy do piekarnika. Trzemy ser i posypujemy nim podpieczone ziemniaki. Puree z białych warzyw. Potrzebujemy 200 g selera, około 100 ml śmietanki, kilogram ziemniaków, 128 g pietruszki. Po obróbce wstępnej warzywa gotujemy.
Odcedzamy i blendujemy. Śmietanką regulujemy gęstość puree. Doprawiamy do smaku. Espuma z boczku. Potrzebujemy 40 g cebuli, 300 ml śmietanki, 100 g boczku. Cebulę i boczek kroimy w drobną kostkę i podsmażamy na oleju. Dodajemy śmietankę i gotujemy kilka minut. Doprawiamy do smaku. Miksujemy, przecedzamy i przelewamy do syfonu. Chłodzimy. Grillowane warzywa i boczek. Obrane warzywa grillujemy wraz z boczkiem. Chipsy z parmezanu. Starty parmezan układamy na talerzu z papierem do pieczenia i ogrzewamy do uzyskania chipsa.
Pieczarka w prezentowanym daniu jest jego podstawą. Nadaje soczystości, a jednocześnie chrupkości. Dzięki wprowadzeniu jej do diety poprawiamy pracę układu odpornościowego i przemiany materii. Znajdziemy w niej bowiem witaminę D i ryboflawinę.